Także, moi drodzy, nagrody za drugą rangę FUT Champions na moim R T G. Lukman jako pierwszy, no dobra, może być. Jest Thuram, no dobra, coś lepszego. Banda osiemdziesiąt sześć, no to to już jest lepiej. Niko Paś, a ostatnią kartą będzie Pulisic. Jest znowu Pulisic, na samym środeczku Labonta, no to to nie jest dobry pik. Ostatni jest Thuram, bracia Thuram, no dobra, a ostatni pik to De Gea. Paczka z trzema wymiennymi totsami. Niech się dzieje, proszę państwa. Zaczynamy od Locatelliego, a razem z nim jest Rrahmani. A trzeci typ to Yildiz, ja pierdolę. No to elitarna paczka tots. Tutaj jest ich pięciu. Niech będzie jakiś dobry overall jako pierwszy. Aha, dziewięćdziesiąt dwa overalla i Lukaku. Ludzie, to są jakieś jaja, no nie? A w środku Nika, Locatelli, Yildiz i Kurks. trzynastu winów też już kurwa nie będę wbijał.